Clean Twist od Leifheit. System obrotowy, który zrobi całą pracę za ciebie. Dzięki niemu sprzątanie staje się czystą przyjemnością.
Teraz zaczynasz sprzątać?
Clean Twist. Sprzątanie wreszcie jest proste. Leifheit. Dom na miarę czasu.
Teraz loteria. Kup majonez Winiary, dołącz do klubu na klubwiniary.pl. Graj o 100 tysięcy złotych albo o Kia Stonic.
W takim razie cię nie lubię, no i zrywam z tobą przyjaźń. Łączą nas kości, Pimpek, nie zapominaj. Gonię kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość, chcę tylko kość. Kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość. W moim czerwonym domku mam tylko czerwone rzeczy. Zachód słońca oglądam, kiedy na czerwono świeci. Znowu szukam moich kości, powiedz mi, gdzie one są. Pokochałem kości, gdy miałem niecały rok. Jak miałem niecały rok, to pokochałem niebieski. Ale czemu nie czerwony?
Bo jest
Od niego jest lepszy. W takim razie cię nie lubię, no i zrywam z tobą przyjaźń. Łączą nas kości, Pimpek, nie zapominaj. Gonię kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość, chcę tylko kość. Kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość, marzy mi z kości się cały dom. Kość, kość.
Ej, widzowie, na może 700 subskrypcji pokażę głos. Głos i może jeszcze, jak to się nazywa? I może jeszcze pokażę wam twarz. Jak chcecie, oczywiście, jak dobijecie. Bo to nie jest mój prawdziwy głos.
Kość, chcę tylko kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość. Marzy mi z kości się cały dom. Wychodzę na spacer i mijam kolegi chatę.
Oj.
Widzę w oddali patyka, może to jednak kość. Pyszna kość. Podchodzę bliżej, Dokładnie zobaczę, a Pimpek mnie wyprzedza i wyrywa mi ją z rąk. No co za gość! Oddaj mi to! Nie, jest moja! Przecież pierwszy tu biegłem, no i pierwszy widziałem ją.
Cześć, Piwko.
No przecież leży na moim trawniku, tu gdzie jest mój dom. O nie, o nie, ona nam spadła! Znów gonię kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość, chcę tylko kość, kość, kość i nie mam dość, dość.